Zamiast latać po sklepach, zapraszamy do Baltic B H P kropka P L, gdzie znajdziecie świetną promkę na produkty BOSAFETY. Dzisiaj sobota, więc zapraszam Was bardzo serdecznie, bo na produkty BOSAFETY zrobiliśmy coś fajnego, co może świetnie przypaść Wam do gustu. E, decydując się na spodnie, bluzy, koszulki, e, polary, softshelle, e, wpisując kod rabatowy czapka B S, otrzymujecie taką czapeczkę z daszkiem totalnie za darmo. Czapeczka wykonana w połowie z siateczki, dzięki czemu będzie świetnie przepuszczała nadmiar ciepłego powietrza na zewnątrz. E, wszyscy ci, którzy lubią chodzić w czapkach i dobrze w nich wyglądają, a ja przyznam, że wyglądam jak w czapce z daszkiem, jak grzybiarz oddający się przyjemności dwójki, więc nie będę, nie będę jej zakładał, ale zachęcam ci, którzy lubią chodzić w czapkach z daszkiem, lubią chronić swoją głowę czapką z daszkiem do każdego produktu BOSAFETY, taka właśnie czapeczka totalnie za free. Także pamiętajcie, wbijajcie w ten link tutaj, wpisujcie kod, który będzie gdzieś tutaj u góry zapisany, kod czapka B S i cieszcie się fajnym prezentem na święta.